Cześć wszystkim, Maciej, Retro Strefa, witam Was na kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z serii Twój Wybór, czyli gdzie to Wy wybieracie grę, w którą zagram w kolejnym odcinku. Jeden z naszych widzów wybrał właśnie ten właśnie tytuł, wersja na P C ta, jest to Colin dwójeczka. Powiem Wam tak, że bardzo dawno w to nie grałem, to jeszcze pamiętam za czasów Pentiuma chyba dwójki czy trójki, prawda? Za tych czasów, prawda, grałem w ten tytuł, więc e, zagramy sobie jakiś tam wyścig, zobaczymy, które miejsce, prawda, e, zajmę. A tak samo przypomnę Wam, że jeżeli chcecie, żebym zagrał Wasz ulubiony tytuł, piszcie, prawda, w komentarzach tytuł, prawda, tej właśnie gry, na jaką platformę, czy to jest to P C, czy jakaś konsola. Napiszcie to w komentarzu i ja postaram się w taką grę na pewno w którymś odcinku zagrać. Lecimy, prawda, z Colinem. Colin, prawda, dwójeczka. Wybierzemy sobie tak, bierzemy ee, Rally, tak, single race na jednego playera. Gramy jako gość. Maciek. I zagramy sobie tak, możemy Mitsubishi Lancer, e, możemy sobie Fordem Focusem, Toyota Corolla, Subaru Impreza, Peugeot dwieście sześć, Seat Cordoba, Ford Focus. Weźmiemy sobie Seata Cordobę i automatyczny. Nie wiem, nie będziemy, prawda, za łatwo mieć. E, weźmy sobie jakiś na przykład odcinek ten. Grecja. Lecimy, lecimy. Zobaczymy, które miejsce uda nam się zająć. A mówię, dawno w to nie grałem i wiem też, że nie jest to gra łatwa. Widzę, że jakieś błędy wyskakują w grafice, nie? Błędy w grafice wyskakują w tej grze. Krzaczy się coś, ale no niestety, jak się ma nowego kompa, yy, i włącza się takie starsze tytuły, no to, to, to są takie problemy czasami, wiecie?
Cały czas nie możemy wyjść całkiem na prowadzenie, prawda? O, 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 tu, tu, tu mnie rzuci trochę. Piąte cały czas. O. Trzeba było kliknąć klawisz R, tak, żebyśmy się pojawili na nowo. Record time. Dobra, pozycja szósta. Zwaliliśmy to, prawda, przy ostatnim chyba tym łuku. Niestety. Możemy jeszcze raz, możemy jeszcze raz, prawda, spróbować, proszę bardzo. Może tym razem będzie lepiej. Skupienie. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj. Kurde, wiedziałem. No nic, zmienimy teraz sobie planszę. Zagraliśmy sobie, prawda, w, w tą właśnie, w tą właśnie planszę, tak? Zmienimy sobie teraz. Lecimy do głównego menu. Single race, jeden player, guest. Dobra, chyba możemy to przeskoczyć, tak? Weźmy sobie teraz może Mitsubishi Lancer, automatyczna, tak. I załóżmy, weźmy sobie, nie wiem, dużo nie mamy do wyboru, Italia. Ok. I ogień, lecimy. Ja pierdzielę, jak tym rzuca.
Nieźle, nieźle. Nie wiem, czy to był jakiś skrót, ja w ogóle nawet nie patrzę na tą mapę. Dobra. Pozycja druga. Piękna sprawa. Nie będziemy tego, powiem wam tak, nie będziemy tego e, niszczyć tego wyniku. Po prostu przejdziemy do kolejnego auta, tak? I wybierzemy inną tak samo planszę. To było akurat spoko. E, weźmy tak, single race, pierwszy jeden player, tutaj wybieramy standardowo. Teraz tak, e, weźmy, zagrajmy sobie, dobra, Fordem Focusem. Tylko trzy plansze, no to bierzemy Sweden. Sweden, Sweden, nie, Sweden.
Three, two, one, go.
Ford Focus. O kurde, ślisko naprawdę. No tutaj raczej nie widzę wysokiej pozycji. Ale zobaczymy, zobaczymy, zobaczymy. Wspinamy się powoli. Dwa lancery przed nami. O, już, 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 coś źle zrobiłem i już mnie mają. Już szóste miejsce. Dawaj, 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 dawaj. A kurde, wygrzebie się czy nie? Pierwsze miejsce. Trzecie. Dobra, dobra, trzecie miejsce też może być. Poszło. Trzecie miejsce, Ford Focus. Eee, zobaczmy sobie jeszcze, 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 ee, przejdziemy się jeszcze jednym z autem, tak? Żeby ten odcinek też nie był jakoś za krótki. And Lancer, Toyota Corolla, Subaru Impreza, Peugeot dwieście sześć. Weźmy sobie tą, tego Subaru Imprezę. Weźmy tą nieszczęsną Grecję. Ale Lamp dwa. Weźmiemy, prawda, dwa okrążenia.
Three, two, one, go.
Dawaj, dawaj, dawaj! Mamy stratę. To była grafika kiedyś, kurde. Mówiło się, że prawie jak w rzeczywistości, co? Normalnie prawdziwe życie. Dawaj, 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 wygrzeb się stamtąd. Jesteśmy na pozycji piątej. I ręka. No, zrespawnuj się. Nie wiem, czy my jedziemy w dobrą stronę. Wrong way. Wrong way. O, już teraz raczej nie nadrobimy tego. Nie ma opcji nawet takiej. Zobaczmy jeszcze, czy tego Peugeota przynajmniej uda się złapać. Tracimy, tracimy. Zawieszenie aż kurde słychać. No i dobra. Tak to właśnie wyglądało. Nie będziemy e, powtórki oglądać, bo tu nie ma co oglądać. E, I co? Weźmy sobie jeszcze, zobaczmy Rally, Time Trial Challenge, Single Rally. Co my tu mamy? Toyota Corolla. Tu zobaczymy. Jeszcze, jeszcze jeden wyścig zrobimy właśnie tą Toyotą, bo jeszcze to, tą nie, tym samochodem jeszcze nie jechaliśmy.
Dobra, wiemy wszystko jak jest. Znamy swój samochód. Stage one.
Three, two, one, go. seventy-six right. And crest into long five left, tightens.
Dobra, wiem o co chodzi tu. Pamiętam to kiedyś.
seventy turn, three right, onto mud. thirty crest and five right.
Dobra, wyklepię się, panie.
thirty crest and six left. thirty-six right. thirty-five left. thirty crest into four right. thirty-five left over crest and six right to gravel. Into six crest into five right.
Kurde. To jest dobra. Postaw ten samochód.
Into five right.
Tutaj stracimy, tutaj stracimy raczej e,
thirty-three left.
nasz czas.
thirty long five right. thirty crest into four right. Into left into five right.
No, tak jak myślałem.
fifty long three left. thirty long five right.
Ale teraz powinniśmy mieć dobry czas, przynajmniej na tym okrążeniu.
And crest into long five left, tightens.
Kurde, a może i nie.
fifty jump maybe.
Dobra.
Into five left over crest. fifty long five right. fifty-five right, thirty crest into long four left.
Kurde, spieprzy się. Dawaj, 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 panie. Jedź.
thirty-five right into six left.
Jedziemy. Jedziemy. Jeszcze widać wszystko przez tą tylnią szybę.
fifty-three right.
Jeszcze wszystko widać. Mały pajączek na szybie jest, ale...
Into three right.
Ale damy radę. Jedź, jedź.
fifty-five right.
Dobra, z tym bagażnikiem.
fifty jump maybe into five left.
Domknie się jak skończymy.
Into crest and six right, thirty-six left, into six right.
Kurwa, widzicie? Przez ten bagażnik.
thirty-five left. thirty-six left over crest, thirty-six right. Into five right over crest.
O, tu powinno pójść nam dobrze. To widać.
fifty-five left.
Elegancko. Ten, ten, ten odcinek był elegancki.
fifty jump maybe, fifty-six right, into jump.
I teraz, żeby tego nie spieprzyć, nie?
Into crest and long five left, tightens. fifty-four right, tightens.
Okay.
Dobra, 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 widzicie, tylko w dwóch miejscach, prawda, źle zrobiliśmy to. No ale kurde, elegancko. Drugie miejsce? Piękna sprawa. Eee, dobra. Słuchajcie, to był Colin dwójka na peceta. Jeżeli chcecie, żebym zagrał w waszą grę, napiszcie w komentarzu tytuł gry i na jaką platformę, czy to P C, czy jakaś konsola. I ja dopiszę tą grę do listy i oczywiście przy najbliższym odcinku postaram się tą grę pokazać, tak? Lista już jest dosyć długa i z tej listy po prostu wybieram, tak? Jakiś tytuł. Zoba- widzieliście, ktoś dawno, prawda, o tym Colinie napisał i proszę bardzo, na Colina przyszła pora. Dzięki wielkie, prawda, za oglądanie. Zapraszam do reszty filmów dostępnych na kanale. Pozdrawiam, to był Twój wybór. Trzymajcie się, siemanko, cześć.